Ja bym, wiesz, jakimś takim tym zrobił takim, że o, spuściłem się na ten, że o, ha, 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 taki, wiesz, przed tym, wiesz, przed tym wrzuceniem, wiesz, taki mały spoiler.
O.
Coś, wiesz, coś zabawnego, coś, żeby, wiesz, ludzie tego, żeby to nie był kolejny, wiesz, twój unboxing, że jest po prostu...
No k***a.
Pi picia idzie, picia!
Który to taki mądry?
Ha halo? Picia?
Oczywiście z tyłu pudełka mamy podane wszystkie...
Powiem, powiem szczerze, nie, nie wiem, komu otworzyłem.
<laughs> A B W, dzień dobry.
A few moments later.
Czy jak już nie wejdzie, to nie wejdzie. A chuj z tym. Takie rzeczy się zrobiło. Który to?
Mati.
Świetnie.
Nie było, nie było więcej zbiorków.
To dobra. Łozu to skupi kolejne.
Bym się, bym się nie, bym się nie, bym
Tak myślałem, że kupisz takie.
No siema.
wziąłbym więcej, cześć.
No, por, pornusa.
Nagrywam, także...
Nagrywam.
Wziąłbym więcej, ale nie, nie zabrałbym się.
No chodź, przywitamy się, ja będę kontynuował dalej unboxing.
A nie przeszkadzaj się.
Później, później, później to nagram.
Mo mo mogę pokazać Bartka do kamery? <laughs>
Nie, bo będę musiał to wyciąć. Siema.
Czemu?
Czekamy jeszcze na Firera. Okej, kontynuuj. Oh. Pomijam fakt, że ten zasilacz waży pół ki- nie, pięć kilo. Który znowu?
Tak, słucham.
What is?
Witam, pizza.
Super.
O, je, jebłem, nie, nie nagrę.
No nie, no trudno, no.
Twenty minutes later.
Mamy tutaj na U S B, bo oczywiście... Dzwonkiem?
Świetna robota, Bartek.
A Bartek dzwonkiem dzwonisz.
Cześć!
Siemasz! O, Pepsi i Cola, super. Siema Bartek, schudłeś.
Ale dzięki.
No proszę.
No a, a na koniec powinno być polecam Bartłomiej Łokieć.
Bartek, jak tam w pracy?
Eee,
Świetnie, czekaj, muszę nagrać.
Eventually.
Także jeśli podobał się tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału, bo może za kolejne pieniądze z YouTube'a kupię komputer.
I pralka.
No.
Grubo.
Lol.